Siemano, witam na moim kanale. Moi drodzy, ja dzisiaj wcale nie planowałem odcinka, ale jest naprawdę bardzo dziwna i gruba akcja. Dlatego, że jak możecie zauważyć, tutaj, moi drodzy, siedzi skorpion. Jest to silnie jadowity skorpion Tityus smithi i jest problem. Ja, moi drodzy, pierwszy raz spotykam się z taką sytuacją. Ten skorpion utknął. Ja nie wiem, czy on żyje, próbowałem go ruszać. Na razie wyjąłem samą tą tubę. Zwróćcie uwagę, jest miękki, jednak no nie daje żadnych znaków życia i ja w tym momencie po prostu nie wiem, czy... No ogólnie musimy go wyciągnąć. Ja nie wiem, spróbuję go jakąś miękką pensetą stamtąd wyciągnąć, bo to jest dosyć młody skorpion. Ale powiem wam, że naprawdę pierwszy raz spotykam się z taką sytuacją, że skorpion utknął w tubie korkowej. No nie wiem, bo wiecie, ja dawno go nie widziałem. Było tak, że ja w tym pojemniku mam 3 sztuki Tityus smithi. Dwa są trochę takie większe, ten jest taki delikatnie mniejszy od tamtych. No i dawno tego jednego właśnie nie widziałem. Myślałem, że po prostu sobie gdzieś siedzi, bo ten kawałek, no na pewno pamiętacie z budowy tego boksa, był taki odcinek, był taki zrobiony stożek i moi drodzy, ja byłem pewny, że on tam po prostu siedzi. No i wszystko pięknie, on tam siedział, tylko że za cholerę nie idzie go wyciągnąć, czajcie. Ja tu gdzieś miałem, moi drodzy, czekajcie, gdzieś tutaj widziałem, no nie wiem, no muszę go jakoś wyciągnąć. Wiecie co, ja na razie może przełożę go do pojemnika, gdyż no ja tutaj trochę operuję rękami i nie chciałbym, żeby ewentualnie wystrzelił i zrobił mi krzywdę. Czekajcie. Dobra, mam już go w pojemniku. Kurde, powiem wam, że ja nie wiem, jak ja mam to zrobić, bo on naprawdę nie daje żadnych znaków życia, ale jest miękki, czyli jest jakaś tam nadzieja, że po prostu no nie ma jak się ruszyć. Też oczywiście muszę uważać, dlatego że pamiętajmy, że to jest no, silnie jadowity skorpion. Moi drodzy, ja też od razu przypominam, że nie wkładajcie rąk do takich skorpionów, ja to robię tylko na własną odpowiedzialność. Ej, wiecie co, ja tu gdzieś miałem sekator. Czekajcie, idę po sekator. Nie pytajcie, skąd ja mam u zwierzaków sekator. Ej, dobra, jestem z powrotem. Sorry, trochę mi mikrofon tutaj szalał, więc mogło być dziwnie przez chwilę. No powiem wam, że jestem w ogóle nieprzygotowany do takiej sytuacji, bo ponieważ no ja nigdy się nie spotkałem z czymś takim, żeby skorpion utknął. Gruba akcja. Dobra, i tak jak mówię, moi drodzy, jeżeli chodzi o jadowite skorpiony, oczywiście starajcie się tam rąk nie wkładać. Ja to robię na własną odpowiedzialność, tylko dlatego, że zależy mi, żeby przynajmniej spróbować go jakoś uratować. Kurde, ja bym może nadciął z drugiej strony, ale ja się boję, że on mi wystrzeli, jeżeli ewentualnie on jest żywy. Czekajcie, sobie wezmę pensetę drugą. Po prostu przytrzymam sobie tubę, znaczy ten korek, a od drugiej strony będę po prostu ciął. No i zobaczymy, co się stanie.
Kurde, nie mogę. Nie no, muszę go wziąć w rękę, bo nie urwę tego tak. Czy mi się sekator zepsuł, moi drodzy? Kurde, no rozwalę korek, ale przynajmniej spróbuję go wyciągnąć. Ale akcja. Pierwszy raz, moi drodzy, spotykam się z czymś takim, żeby skorpion utknął w tubie korkowej. I to nie chodzi o to, że on jest za duży, tylko po prostu się wcisnął w taką szczelinę. Ja nie wiem, jak on to zrobił. No, zepsuł mi się sekator jeszcze. Ej, dobra, zrobiła się szczelina. Moi drodzy, jest szansa. Kurde, ja się boję, że on nie żyje, ale wiecie co, no musimy spróbować go uratować. Sorry, może być słabo w tym momencie widać, ale ja po prostu muszę to jakoś otworzyć. Ajajajajaj, chyba nic z tego. Ale dobra, otwieram. Staram się to robić delikatnie, żeby jak ten korek strzeli, żeby skorpion... O, dobra, wypadł. Kurde, moi drodzy, chyba nic z tego, ale... Ja jeszcze spróbuję go ruszyć, dlatego że on jest miękki, moi drodzy. On jest miękki, czyli to się musiało stać naprawdę niedawno. Jest jeszcze szansa. Na pewno jeżeli on był zatkany w tym korku dłuższy czas, jeżeli żyje, na pewno potrzebuje wody, ale kurde, nie widać żadnych znaków, żeby on żył. Kurde. Jakby się chociaż ruszył. Kurde, wiecie co, chyba nic z tego, ale dam jeszcze szansę. Wiecie co, ja położę go na chwilę na wilgotny papier i zobaczymy, bo ja wam mówię, on nie jest sztywny, on jest miękki. Także ja naprawdę mam minimalną szansę. Ja już widzę, że naprawdę jest słabo, że raczej nic z tego, ale wolę się upewnić. Czekajcie, gdzieś tu miałem papier. Dobra. Ja sobie go zwilżę. Kurde, no moi drodzy, ja się nie spodziewałem takiej grubej akcji, no. Nie wiem w ogóle, jak mam to skomentować. Czekajcie, muszę zmoczyć papier. Ajajajajajajaj. Ale słaba akcja, moi drodzy, kurde.
No jest miękki, kurde. Teraz pytanie, czy on jest taki miękki dlatego, że po prostu od wilgoci w środku, czy że już padł po prostu przed chwilą jakoś, nie wiem, czy dzisiaj, czy wczoraj, czy jest jakaś minimalna szansa, ale kurde, no nie, no nie daje żadnych znaków, moi drodzy, życia. Czekajcie, sobie muszę zwiększyć światło. Kurde, no chyba nic z tego. No tak jakby chociaż delikatnie się ruszył, wiedziałbym, że jest jeszcze jakaś minimalna nadzieja, nie? A tutaj kurde nic. Ale lipa. No nie wiem, moi drodzy, ja go zostawię jeszcze na noc, zobaczymy, ale raczej nic z tego. Także no dzisiaj naprawdę dziwny odcinek. Kto by się spodziewał, nie? No nic. Kończę ten dziwny materiał, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bajo.